Hej, siemano ludziska, z tej strony Rashibo, to jest już kolejny odcinek, zagramy w Faster Than Light, szybciej niż światło i mam nadzieję, że uda nam się teraz rozwalić naszego przeciwnika bez najmniejszego problemu. Zmienimy sobie tylko jeszcze Flaka, Pegasusa. No i co robimy? Bierzemy się za nich. Okej, czyli standardowo Mind Control i nasz załogant tutaj. No i jak już mamy taki zestaw, to teraz sobie tu poradzimy bez większego problemu. Mi się wydaje, że mamy rakiet jeszcze odrobinkę za mało, ale to po prostu takie moje przeświadczenie. Dobra. Byliśmy tutaj za nim. Wyczekaliśmy kolegi trochę. A wrzucimy tam jeszcze naszego roka. I gość już jest, no, pięknie, pięknie martwy. Połowa statku przeciwnika się w tej chwili jeszcze pali. Także też jest, jesteśmy po prostu bardzo ładnie już ustawieni. Ten Pegasus w ogóle robi świetną robotę tutaj. Wyłączymy go na wszelki wypadek, żeby nam tutaj właśnie nie wystrzelił. Dobra, tędy nie, tu możemy. Przydałoby się podlecieć jeszcze do tej bazy, bo baza nam może dać jeszcze... Hmm, w tle mamy... No jak to? Dobra, Medbay. Bardzo pocieszne. A i okej, teraz pewnie już rozwalimy go, myślę, do końca. Przy tej jednej, jednej mocniejszej salwie po prostu. Dobra. Bardzo, bardzo ładnie. On nas w sumie czym tu przyciął? No przynajmniej nie zwróciłem uwagi. A, z czego dostaliśmy? Chociaż wydaje mi się, że z, z niczego poważnego. No ale kto by się przejmował drobiazgami? O, flak, flak bardzo ładnie tutaj. Ten flak nasz bardzo ładnie tutaj um, działa, mimo że ma dwadzieścia jeden sekund na, na wyleczenie się, znaczy wyleczenie, to ja gadam, na <laughs> ustawienie się, żeby w ogóle oddać strzał, ale... Dobra. Powiem wam, moi mili, tak, nie ma co czekać. Encounter. Wchodzimy tam. Teraz trzeba tylko... Dobra, stealth, on przechodzi w stealtha. Dronka na pilota. No, nie jest to dobrze. Tym bardziej, że... Dobra, okej, tu robimy tak, tu robimy tak. I liczymy po prostu na to, że tutaj nam te rakiety za dużo nie zrobią. Dobra, rakiet nam za dużo nie zrobiło, o dziwo. No, jestem z tego powodu bardzo zadowolony.
Okej. Wyłączyliśmy je. Okej, ten ogień bym chciał zrobić gaz, dziękuję. The Osprey. Laser nam chyba tam gdzieś pociął go. Przydałoby się też rozwalić cloaking system jego. Ale mam na razie co trzeba liczyć na to, że Pegasus tutaj. Okej, Pegasus tam to ogarnął, więc teraz trzeba zdjąć a, tego hull lasera. No i jak widzicie, póki co, póki co naprawdę ładnie. Idzie bardzo porządnie. Mm, dobra, tutaj do Medbaya, ty na stanowisko swoje. Waszą dwójkę też tu wrzucimy do Medbaya. A wszystko w sumie dzięki temu hull laserowi, który tnie jak głupi. Tnie naprawdę jak głupi tutaj. Okej, wszyscy wyleczeni. Um, w sumie mogłem jeszcze zrobić pierwsze zakupy jakieś. Si, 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 niedobrze, trochę się tutaj zagalopowałem. Mm, dobra, teraz jest druga faza. Mm, czyli faza już taka bardziej, mniej praktycznie dla nas um, zadowalająca ze względu na to, że... Dobra. O, Nether Surge, Surge, o fuck, o fuck, niedobrze. Zabili mi Mantisa? Tak, zabili mi Mantisa. Dobra, nieważne. Teraz po prostu trzeba to przetrwać. Okej. Artylerka, artyleria niech walnie, niech artyleria walnie, błagam. Um, chciałbym to przetrwać, naprawdę? Proszę. Szybko Pegasus. Ratuj, ratuj skórę. Jest. Dobra, wyszło. Jest bardzo duża nadzieja, że tym razem nam się uda tutaj naprawdę coś podziałać. Tylko niestety straciliśmy jednego załoganta. Bądź co bądź nie było on jakoś bardzo tutaj ważny w naszym zespole, ale mimo wszystko... Yy, dobra, mimo wszystko a jedną osobę z załogi mamy mniej i to nie jest zbyt dobrze. To jest bardzo wręcz niedobrze. Um, dobra, teraz zrobimy tak. Otworzymy tutaj... Aha, nie mamy kontroli nad drzwiami. Dobra, nieważne, tematu nie było. Ja już chciałem zrobić tak, żeby właśnie otworzyć tutaj e, drzwi. E, dobra. E, I trochę właśnie tutaj wywietrzniki zrobić. Przydałoby się teraz naprawdę naprawić przed kolejną fazą, bo się naprawdę obawiam, że może być źle i niedobrze i nam się po prostu może to nie udać. Może nam się to po prostu nie udać, ale... Hmm.
Dobra, no risk, no fun. Idziemy. <laughs> Mamy flaka, mamy wszystko. Walniemy tutaj tym, tutaj tym. To jest na mind controlu. Mind control mamy, będziemy kontrować. O, jak mi przykro. O, niestety chłopaki już tam się tutaj wywietrzy was. O, bramy sobie tak będziemy wchodzili, będziemy ich lurować. Oni się tam w sumie uduszą. Okej. O, dużo ich tutaj. Dużo, nawet bardzo dużo ich tutaj. Ale okej, myślę, że jakoś to ogarniemy. E, dobra, teraz tak, tu, tu, tu i tu otwieramy e, drzwi. Człowieka trzeba wysłać do walki. Mm. Żeby nie tego, te jego rakiety. Żeby nie te jego rakiety, to byłoby wszystko dobrze. O, niedobrze, zahipnotyzowaliśmy. E, w zły sposób to było. W zły sposób to było przeprowadzone. Naprawdę, gro, nie pozwolisz mi cieszyć się zwycięstwem. O. Fuck. Eee. Dobra. A było tak dobrze. A było ewidentnie tak dobrze. God damn it, to było do ugrania. To było do ugrania, tylko pewnie za bardzo zaszarżowałem. O, jeżeli chodzi o ilość H P, bo jednak, jednak gdybyśmy się rzucili na niego dopiero później albo z pełnym H P, to może by to wyszło lepiej. No dobra, no cóż, no spapraliśmy. Um, nie ma co, nie ma co się nad tym tutaj długo, dużo rozżalać. Pech. No ale cóż, ludziska, dzięki wam za uwagę. I do następnego statku. Następny statek to będzie już wam powiem nawet. To będzie Zoltan. Zoltan będzie następnym stateczkiem, ale dobra, dzięki wam za uwagę. Także cóż, trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!